Yo, siemanko, strony Kacpereson 19, widzowie, kolejny odcinek widzowie, dzisiaj, widzowie, to jest taki typowy odcinek, nietypowy odcinek, w którym, w sensie no nietypowy czy coś, wkradłem się na konto mojego kolegi w Robloxie i to nie jest ustalone, on naprawdę mi nie podał żadnego logina, żeby sobie nagrać to konto, naprawdę zgadłem te konto sam, zgadłem. I pierwszą rzeczą, którą mu zrobiłem, bo chcę już jakieś te trolle, nie chcę mu jakichś mocnych trolli robić i w ogóle, ale pierwszą rzeczą, którą mu zrobiłem, to zmieniłem mu to tło. Zmieniłem mu to tło, bo on miał czarne takie, a ma białe. A ja nie chciałem mu tutaj w ten setting wchodzić, bo on ma tam jakiś, nie chcę, żeby mu pokazał jakieś dane, coś, więc no. I dobra, pierw co zrobimy, to wejdźmy mu w awatar. Wejdźmy w awatar. Zmieńmy mu lekko skina, na przykład, nie wiem, usuńmy to, zróbmy tak i zmieńmy mu włosy na baconowe. O kurczę, jak on będzie wyglądał teraz? Jak on będzie wyglądał? Pokaż to. No nie chce mi to pokazać, no dobra, trudno się mówi. Ale no jakoś to on będzie wyglądał. O, już widzę tutaj. Nawet w lewym górnym rogu mamy tutaj tą ikonkę rojonowy. Więc o! O! Red Bulleson gra tym razem. O, to jestem ja w ogóle. To, ale dobra, to do tego przejdziemy za chwilę. Kolejną rzeczą, którą mu chcę zrobić, to usunąć mu kilku znajomych. Wątpię, że się w ogóle obrazi. Się obrazi. Już w ogóle przed odcinkiem usunąłem mu jedną osobę, już mu usunąłem, którą mu gra. Usunąłem mu, na przykład, nie, usuńmy ją. Usunąłem mu kilku znajomych. Usunąłem mu Kubiksona ze znajomych. I ciekawe, czy on się jakkolwiek pokapuje, że ten... No i na przykład tak kogoś takiego usuniłem. Nie, on się w ogóle, wątpię, że on się w ogóle, wątpię, że on się ten, że on się wkurzy, bo to jest raczej niemożliwe. Nie no, możliwe jest, no ale że randomów mu ten, no to raczej się nie ten. Dobra, zagrajmy teraz w... O, zagrajmy właśnie teraz w to, co on gra, czyli w Red Bulleson, w tą Tongue Battles, nie wiem, to jest jakaś bitka językowa, co to jest, nie wiem, pierwszy raz będę grał w ten tryb i zobaczymy, <laughs> zobaczymy, co się stanie. Uwaga, jesteśmy na jego koncie. O, tylko dźwięki usunę, tylko dźwięki usunę, żeby, bo nie wiem, czy tu nie ma żadnej muzyki, żeby nie było praw autorskich. Dobra. O, zmieńmy mu kolejną rzecz, czyli to wszystko na najgorsze. O Boże, ale to się ciężko gra. Dobra, jestem. Aha, no tak, językiem się tu leje. O, to są osoby, dobra, boom. A, dostał prawie.
O, to jest, o nie, Red Bullesona zabił. Ten typ, dobra, też zginął wtedy. Też umarł. Dobra, gdzie jest Red Bulleson? Jak ja go chcę. O, ty to Speakerman, co on tu robi z Skibidi Toilet? O, ty to jest Red Bulleson. Dobra, idźmy do niego. Patrzcie, jak on wygląda w ogóle. Zmieniłem mu koszulkę i wszystko. Jezu, co to są za języki? Dobra. No nie, dobra, napiszmy tak. Siema, to ja Rojo nowy. No co napisał? Sima, o, napiszę Sima, Sima. Nie no dobra, żartuję, na serio, napiszmy normalnie siema. Siema, to ja Rojo nowy. Dobra, zabij mnie już, jak tak bardzo chcesz tego. No, już? O, dobra. Chodźmy do tego znów portalu i teraz szukamy Red Bullesona. O, to się tu leje z nimi, come on. Iść dostali, dobra. Napiszmy mu to, szybko. Siema, to ja Rojanowy. Ty, tu. Czekaj, go trzeba językiem trzasnąć chyba. O. O nie. Siema. Napiszę, dobra, napiszę tak. Sojusz? No nie, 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 nie. Napiszmy sojusz. Czy chcę sojusza? Uwaga, sojusz. Gdzie jest Red... No nie, no zabijają go, no co za debile głupie. Dobra, jeszcze raz napiszmy. Sojusz. I teraz ten, o, zrobię tak i zaraz to wyślę. Dobra. Gdzie on tutaj? Gdzie on jest? Czy on wyszedł? Czy on wyszedł? Czy on wyszedł? Nie, no nie wyszedł. Ła, no bije mnie. Gdzie on jest? Tu jest, tu jest. Chodź tu. Sojusz napiszmy. Sojusz? Sojusz. Zróbmy na chwilę z nim sojusz. Sojusz? To patrzę to teraz. No i nie, no nie, ja chciałem coś ten. Patrzcie to. Sojusz. O, dostał. No nie chciałem go do lawy wepchnąć. Chciałem go do lawy. Chodź tu do lawy już. Do lawy wchodzisz, do lawy. Do lawy. Tam, tam, ała, no. On jest za mocny. Co jest? Jaki on jest potężny w tą grę. Zabijam go, zabijam go. Jest, zginie. Bitka z Red Bullesonem, widzowie. Na koncie Rojonowego.
Chodź tu, no nie. Dobra. No nie, aj, aj. Dobra, widzowie, wyjdźmy. Wyjdźmy. I tak, o, wejdźmy mu w car, to jest, wejdźmy mu w ten, bo ja mam dobry pomysł, co możemy zrobić w Dealership Tycoon. On w to dużo gra i on mnie chyba zabije, jak ja mu to zrobię. Ale trudno się mówi. No szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej. Dawaj, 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 szybciej. Dobra, mamy play. I teraz tak. Wejdźmy mu w plot. I tak. I on ma tutaj 150 tysięcy. No to co? No to zniknie mu te 150 tysięcy. O nie. Weźmy na przykład, o, temu typowi na przykład dajmy 10, na przykład 10 tysięcy. 10 tysięcy mu dajmy. Temu na przykład, nie wiem, 15 tysięcy. Czemu by nie? 15 tysięcy mu dajmy. O dobra, kupię mu to, o, kupię mu to. Ciekawe, dobra. O kurczę, trochę za dużo mu chyba wydałem. O nie, on mnie zabije chyba. Aż trochę za, dobra. 5 tysięcy jeszcze dajmy komuś. Dobra, tak. 5 tysięcy. I no. Jesteśmy na <laughs> koncie Rojanowego. Dobra, co on tutaj ma jeszcze w ogóle? A właśnie, sprawdźmy go auta. Tak, on ma taki. Jakie ma auto? Nie tu, czekaj, gdzie to się wchodziło, bo nie pamiętam. Tutaj, o. Tutaj jakie on ma autka? O, tutaj ma takie. O, to jest chyba jego najlepsze, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny, jak sami widzicie. Dyn, dyn. No, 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 więc jakoś tutaj to auto śmiga. Dobra. I teraz tak. Dobra. To chyba, wydaje mi się, że to by było na tyle. O, tutaj ktoś coś tutaj napisał ten. Co ty robisz? Nic. Napiszę do Red Bullesona. Ciekawe, czy odpisze, uwaga. Sprawdźmy. Może odpisze. Ale chyba nie, bo on gra, wiecie. Dobra, trudno, on chyba nie odpisze, bo gra. <gasps> Odpisuję. Nic, co? Dobra, napiszmy: chciałem sojusz, a ty mnie biłeś. O. Tak naprawdę to ja zacząłem, ale trudno. <laughs> Jo, tam japa. O kurczę, ale dobra. Dobra. Nara. Nara. Dobra, nara. <laughs> Dobra, dobra widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i nara.